Przeraża mnie to, co dzieje się w Legii Warszawa. Artykuł Łukasza Olkowicza z Przeglądu Sportowego tylko pogłębił moje obawy. Jeśli go jeszcze nie czytaliście, to serdecznie polecam, bo jest już dostępny online. Generalnie, sami widzicie, w jakiej sytuacji znalazła się Legia Warszawa. Od czterech lat nie zdobyła Mistrzostwa Polski i nie zanosi się, żeby miała przerwać tę niechlubną serię. Za pion sportowy wciąż odpowiadają Fredi Bobic i Michał Żewłakow, ale jak widać, ta współpraca na razie nie układa się po myśli. Jeden chce tak, drugi chce tak. A nad wszystkim czuwa jeszcze wielki boss, czyli właściciel Dariusz Mioduski, który teoretycznie się nie wtrąca, ale gdy Michał Żewłakow chciał zatrudnić Aco Vukovicia, to powiedział nie. I obserwując to, co dzieje się w Legii Warszawa, naprawdę trudno być optymistą. Widać, że jest tam problem przede wszystkim w zarządzaniu, ale też w tym, żeby schować ego do kieszeni. No bo co z tego, że to jest największy klub w Polsce, klub ze stolicy, z wielkimi tradycjami, ale na dziś on się niczym nie różni od wielu innych w Ekstraklasie. Gdy inni zrobili kilka kroków w przód, Legia zrobiła bardzo duży krok w tył. I trudno sobie wyobrazić, by miała wrócić do stanu jeszcze choćby sprzed kilku lat. Katastrofa jest wielowymiarowa. Przez pierwszą drużynę do akademii. Pojawiła się współpraca z Pogonią Grodzisk Mazowiecki i tam ci chłopcy wyglądają naprawdę obiecująco, ale mam spore wątpliwości, czy po zakończeniu tego sezonu, gdy wrócą do Legii, dostaną swoją szansę. Akademia Legii, budowana za wielkie miliony, w wielkim, pięknym ośrodku, na razie nie może pochwalić się wieloma owocami swojej pracy. No bo okej, może i mistrzostwa w C L J-kach to jakieś sukcesy są, ale dla mnie mierzalną miarą tego, jak funkcjonuje Akademia, jest liczba zawodników w pierwszej drużynie. Już nie wspominam o rezerwach, które od lat nie mogą wydostać się z trzeciej ligi. Trzeba więc przyznać, że Legia znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Jak z niej wyjdzie? Jestem ciekaw tego oraz waszych opinii, na które czekam w komentarzu.